Pozycja klientek w trakcie depilacji. Ściągamy kapciuszki, nie? Proponujesz klientce ściągnąć kapciuszki i pierwsza pozycja to żabka. Co robi klientka, nie, żeby zrobić sobie żabeczkę? Nóżki w takiej pozycji, że pięty do pięt, nogi maksymalnie w dół i położyć się. To jest taka pozycja żabki, że dla Ciebie będzie wygodnie depilować klientce bikini. Jeżeli klientka jest troszeczkę taka grubsza, możesz poprosić klientkę zrobić taką pozycję pół żabki, że jedna noga wychodzi poza fotel. Nie, to znaczy tak o, nie może klientka leżeć jeszcze o tako, że taka w napiętym stanie, bo w takim napięciu te bikini będzie takie troszeczkę jakby podniesione do góry, nie? Musi klientka leżeć na płasku. Może być ta nóżka też również w dół i takie dwie półżabki. Kolejna pozycja w trakcie depilacji bikini to depilacja między pośladek. Nie robimy żadnych piesków, nie mówimy klientce stań na czworaka. Tak nie depilujemy część jakby między pośladek. Bardzo fajna pozycja klientki na boczek, nóżki do siebie i prosisz klientkę podnieść ci pośladek, pomóc. Ty sobie stoisz z tamtej strony, depilujesz górę, dół między pośladków, nie? Jeżeli potrzebujesz, możesz poprosić klienta obrócić się na inny boczek i podnieść ten pośladeczek do góry. Pozycja klientek w ciąży. Na logikę, klientka w ciąży, w takiej już wysokiej ciąży, nie może położyć się na brzuszek. No to jak poradzimy sobie z tylną stroną nóżek albo z plecami? No bo różnie bywa. Prosimy klientkę położyć się na boczek ciężarną. Ona będzie robiła to bardzo powoli, bo wiadomo, już tutaj brzuch nam trochę przeszkadza. Ta noga górna zawsze będzie szła w dół. I w taki sposób, to nie jest jakby na boczku, tak jak robimy sobie między pośladek, nie, to jest troszeczkę inna pozycja. Ta nóżka w dół, to jest bardzo o tako prosto wypchana. Depilujemy tylną część nogi. Żeby wydepilować tą nóżkę z tyłu, musimy poprosić klienta obrócić się z powrotem i inna nóżka. Ta górna, lewa, idzie w dół i depilujemy tutaj jakby wszystko, co u nas zostało z tyłu. No i tyle. To jest takie jedyne rozwiązanie dla kobiet w ciąży, jak wydepilować te nóżki z tyłu. Bikini w ciąży robimy tak samo, ta pozycja żabeczki. Jeżeli pani przyjdzie troszeczkę taka większa i brzuszek będzie przeszkadzać, że będzie tak nachodzić na bikini, to poproś klientkę położyć się na płasko i ten brzuch wziąć i naciągnąć mocno do siebie. No i tyle, nie? To są takie dwie popularne pozycje. Pozycja w trakcie depilacji pach. Kładziemy się. Ręka maksymalnie do góry, za głowę, nie prosto, za głowę, żeby skóra była mocno napięta. Jeżeli klientka rozmiar troszeczkę taki większy ma, że nie, że taka troszeczkę większa pani, prosi, żeby lewą ręką swoją naciągnęła skórę, naciągnęła tam sobie cyca i przytrzymała Ci pachę. Ty sobie tutaj wiadomo depilujesz. Możesz poprosić klientkę dwie naraz podnieść paszki, jeżeli nałożysz dwa naraz toniki, nie? No to niech ta paszka sobie czeka, ale zazwyczaj bardziej lubię robić po kolei, żeby właśnie ona tą ręką pomogła Ci trzymać. No i to takie dwie pozycje, nie, w trakcie depilacji pach. I tyle.